Niedzielne przedpołudnie w Radiu P I N, czyli Ona rozmawia. Dzisiaj z jedną z najlepszych polskich dziennikarek, a w każdym razie na pewno najbardziej wyrazistych. Los, za co jestem mu niezmiernie wdzięczna, spotkał nas w porannym programie Pytanie na śniadanie, gdzie tworzyłyśmy przez kilka sezonów całkiem zgraną parę, ale nie ja byłam pisana Dorocie, tylko Marcin. Chociaż z natury jestem energiczna, to uwierzcie mi, że moje źródła energii przy jej możliwościach bardzo szybko wysychają. Dorota Wellman.
Dzień dobry, witam, dziękuję.
Cieszę się ogromnie, że cię widzę.
Piękny wstęp, dziękuję ci, kochana, bardzo.
<laughs> Tak, pisałam go całą noc, <laughs> ponieważ mogło być kilka wersji. Pamiętam, jak potrafiłaś o czwartej rano, śmiejąc się do wszystkich, poganiać nas do pracy i pytać, dlaczego tak wolno się ruszamy. <laughs>
I tak mi pozostało. Ty zobacz, ja mam pięćdziesiąt lat i w dalszym ciągu tak mam. Może to jest jakaś skaza genetyczna.
Ale powiedz, czy zwolniłaś trochę, czy nadal doba ma dla ciebie sto dwadzieścia cztery godziny?
sto dwadzieścia cztery ma i jeszcze brakuje czasu. Wstaję bardzo wcześnie rano i bardzo lubię ten swój początek dnia, kiedy jest jeszcze ciemno. I nie zwalniam absolutnie, wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że z wiekiem i z tą moją pięćdziesiątką jeszcze przyspieszam, bo mam wrażenie, że mogę czegoś nie zdążyć zrobić. I
Ale zawsze tak miałaś? Zawsze tak mieli, yy, nie wiem, miały kobiety w twojej rodzinie, spały krótko, żyły intensywnie?
moja mama tak miała. Ja myślę, że ja jestem, i babcia zresztą też, a z, z, ze strony mamy. To były kobiety, które były energetyczne, energiczne i zaradne niesamowicie. Tak dawały sobie radę ze światem.
Powiedziałaś kiedyś, rozpiera mnie radość. Mam wrażenie, że jestem kręcącą się kulką, która toczy się czasami bez sensu i cieszę się z tego, że się toczy. Tak myślę, że jest to najczystsza forma radości, taka typowa dla dziecka. Masz je w sobie?
Tak, w dalszym ciągu. I zachwycam się różnymi rzeczami, które zobaczę i cieszę się z jakichś głupot kompletnych. I wcale się tego nie wstydzę.
Spotykałaś się z tym, że ludzie stukali się w łeb i mówili, Boże, co ona robi, jak ona się zachowuje, że wypadałoby się inaczej zachowywać.
No wiesz co, nie tylko się spotykam z takimi uwagami, też ludzie piszą często po programie, jak poszalejemy z Marcinem. Ale no co z tego, tak mam, tak? E, odrobina szaleństwa pozwala mi się dobrze kręcić w życiu. No, i, i nie wstydzę się tego, że czasami jestem, mój syn kiedyś narysował taki rysunek. Ja taka okrągła, taki mam okrągły brzuszek, jaki mam i okrągłą głowę z krótkimi włosami, takie duże guziki pozapinane, takie grubsze nóżki i napisał matka wariatka, tak? To było <laughs> kilkanaście lat temu i to pozostało. Dla niego jestem taką, tylko to w dobrym tego słowa znaczeniu, byłam dla niego matką wariatką.
A jakim ty byłaś dzieckiem?
Chłopcem byłam z piekła rodem. Biłam się w szkole. No, bardzo fajne życie. Łaziłam po drzewach, biłam się z chłopakami na podwórku. Byłam łobuzem, krótko mówiąc.
I co mama wtedy mówiła?
Mama strofowała, ale pytała zawsze w jakiej sprawie, tak? Więc jak powiedziałam, że bili Wojtusia i go popychali, bo był um, słabszy, to mówiła, no i dobrze im tak, tak?
A kiedy zorientowałaś się, że fajnie jest być kobietą?
Hmm, chyba w, w liceum. I to bardzo, w bardzo ciekawych okolicznościach, bo trafiłam ze szkoły podstawowej do liceum imienia Stefana Batorego w Warszawie i zaraz potem do drużyny harcerskiej.
I wbrew temu, że to taka militarna, zdawałoby się militaryzująca organizacja, tam chłopcy o bardzo takich specyficznych cechach męskich traktowali nas jako dziewczyny, jak kobiety.
Kiedy zorientowałaś się, że ta kobiecość może ci coś dać, między innymi na przykład e, miłość, namiętność.
No to bardzo wcześnie, bo ja w szkole średniej, kiedy wszystkie panienki i moje koleżanki chodziły z chłopakami w swoim wieku, miałam dużo starszego partnera. I ukrywałam troszkę ten fakt przed moimi rodzicami, ale też przed moim środowiskiem, bo wydawało mi się, tak, zakochałam się bardzo namiętnie w dużo starszym ode mnie człowieku, dorosłym mężczyźnie.
Zakochałaś się?
I wtedy to nie było dobrze widziane, tak? Ujawniłam się z nim dopiero na balu maturalnym i pani wychowawczyni natychmiast zadzwoniła do moich rodziców, że przyszłam z jakimś starszym facetem.
Co dał ci ten związek? Jak cię ustawił na życie emocjonalne później?
Myślę, że to było poszukiwanie ojca. Mój tata był bardzo um, takim zasadniczym człowiekiem, e, troszkę pozbawionym czułości, której mi brakowało. No to sobie ją uzupełniłam w zupełnie obcych ramionach. I to był niezwykły, e, intelektualno e, namiętny związek, tak? To był, to był człowiek, który bardzo dużo mi dał intelektualnie, bo bardzo dużo ze mną rozmawiał, tak? I czasami patrzył na mnie jak na taką głupią kozę i objaśnił mi świat. To bardzo ważne nie tylko ze względów emocjonalnych, miłosnych czy erotycznych, ale przede wszystkim intelektualnych.
Dużo mówisz o tym, ile zawdzięczasz mamie. Od samego początku właściwie, kiedy się znamy, zawsze ta mama była dla ciebie taką drugą połową Doroty. Wyrobiła w tobie przekonanie, że dasz radę, że życie jest piękne. Co jeszcze ważnego jej zawdzięczasz?
Umiejętność docenienia pracy i miłości do pracy. Moja mama była zakochana w swojej pracy. Jak się kogoś takiego obserwuje, kto pracuje w radiu i tak kocha tę robotę, że do tej roboty biegnie i z tej roboty wraca na skrzydłach, a i o tej pracy myśli w domu, to wcale mi to nie przeszkadzało jako coś, co by mnie, co by mama odbierało w tym czasie, tak? Tylko fascynowało mnie to, że ona swoją pracę traktuje jak pasję. To jest jedyna, jedna rzecz, której mnie nauczyła. I naprawdę ja równie z pasją traktuję dziennikarstwo, pewnie zresztą tak jak i ty. Nauczyła mnie ogromnego szacunku do ludzi drugiego planu. Bez tych ludzi, którzy są z nami, którzy na nas pracują, na nas pracują, bo to trzeba sobie powiedzieć, nie ma nas, po prostu nie istniejemy. Nic nie znaczymy bez dźwiękowców, bez operatorów, bez realizatorów w telewizji, bez pani garderobianej, bez każdego elementu tej pracy. I mama mnie nauczyła, że bez tych ludzi się nie istnieje i że należy im się najwyższy szacunek. Nie krytykowała moich wyborów życiowych, zarówno osobistych, jak i zawodowych, tylko zawsze wspierała. To tak jakby, jak jest ramka do zdjęcia, zawsze ma to z tyłu podparcie. Tak ja zawsze to podparcie miałam, a teraz go nie mam. I to jest okropne, okropne uczucie. Wielokrotnie łapię się na tym, że jak się coś dzieje, to bym natychmiast do niej zadzwoniła, bo myśmy miały takie codzienne, wielokrotne rozmowy, komentarze dnia. Nieustanna wymiana, tak? A tego nie ma. A to jest... Yy, nie, nikt...
Teraz ty musisz być tym podparciem obrazka dla swojego syna. Jaki masz z nim kontakt?
Pewnie tak. Znakomity, partnerski, bardzo dobry i bardzo szczery, chociaż mój syn jest człowiekiem innym niż ja, mniej Ach, bardziej skrytym, jak to facet, tak? Musi sobie przetrawić, żeby, żeby mi opowiedzieć, ale ja poczekam zawsze, bo ja widzę, jak coś go zjada, jakiś robak, przyglądam się temu spokojnie i nie mówię, ale powiedz mi, ale co, ale co się dzieje? Poczekam, aż sam powie i zawsze, zawsze mi powie. Fajny, fajnego mam bardzo syna, takiego męskiego, jakiegoś fajnego syna wychowałam innej kobiecie.
Miałaś takie poczucie, że y, świat dziękuje kobietom, y, których gniazda już są puste, czyli kobietom po czterdziestce?
Że do widzenia, krzyżyki, bardzo dziękujemy. E, Niestety tu się, ja wiem, że ty masz wspaniały portal dla kobiet, które tam się mogą wspierać, rozwijać i naprawdę gratuluję ci pomysłu, bo to jest świetne miejsce dla kobiet, które szukały pewnie jakiejś takiej inspiracji. Natomiast ja muszę ci powiedzieć, że ja uważam, że kobiety same są często sobie winne.
Ja się absolutnie z tym zgadzam, bo wszystko zależy od nas.
Dostają, mają czterdzieste urodziny, jest szansa, że sznur będzie wisiał i będą się wieszały, bo to jest koniec życia. Ja niestety uważam, że to jest i, i czterdziestka, i trzydziestka, i pięćdziesiątka to są początki nowych dekad i trzeba je rozwijać i trzeba iść cały czas do przodu. Kobiety mają gorzej, oczywiście na przykład w perspektywach zawodowych, ale też często same się wycofują. Wycofują się z życia, stają się mniej atrakcyjne, stają się mniej e, aktywne, tak? Nie szukają czegoś nowego, boją się nowych wyzwań.
Ile razy usłyszałaś, pani na dzisiaj dziękujemy?
O, wielokrotnie. Wielokrotnie. Pamiętam te bolesne e, momenty. Pamiętam na przykład taki, takie podziękowanie w pracy w Radiu Z. No, zrobiło na mnie kolosalne wrażenie. To był chyba jeden z takich momentów, kiedy płakałam w życiu bardzo mocno, bo robiłam tam moim zdaniem dobry program, ale może niezbyt taki bardzo komercyjny. I ta forma tego pożegnania nie była najmilsza. I takich form i takich spotkań i pożegnań było dużo, ale za każdym razem, kiedy e, upadam, to się podnoszę. No, chwilę się otrzepię, jak pies ze śniegu i e, uważam, że zawsze sobie dam radę. Jak nie, to będę sprzątać.
Co ci daje siłę, co ci daje siłę i co jest motywacją w tym, jak się podnosisz?
Na pewno rodzina. To jest, to są osoby, dla których warto żyć i ciągle się podnosić z kolan, tak? I znosić bęcki, które dostajemy od życia. Też takie, ja mam taki upór żmudzki, że muszę, muszę zwyciężyć.
A co by było, gdybyś musiała zmieniać zawód?
O, no to jest rzecz, o której myślę, tak? No kiedyś trzeba zejść z anteny i przestać się pokazywać w telewizji, bo ludzie tego widoku już nie zniosą. Myślę, że bardzo chętnie bym przekazywała swoją wiedzę innym i mogę, mam dobry kontakt z młodymi ludźmi, więc bardzo chętnie będę uczyć. Jestem też wybitnym specjalistą w sprzątaniu, bo w Finlandii przez rok e, pracowałam profesjonalnie.
To tak jak ja. Możemy założyć spółkę.
Słuchaj, firma ona.
Chociaż jesteś dzisiaj w dżinsach, to często widuję cię w sukienkach. Nie występowałaś w nich, kiedy razem prowadziłyśmy program. Kiedy zamieniłaś spodnie na kieckę.
O jakieś osiem, osiem chyba lat temu, może siedem, nagle się okazało, że w tych sukienkach bardzo się dobrze czuję, tak bardzo kobieco, mimo pełniejszych kształtów, tak większych numerów niż trzydzieści sześć, bardzo lubię się w sukience. Myślę, że Marcin Prokop dużo też na, miał, na, miał na to ogromny wpływ. On zawsze mówi, o, i lubię cię, jak jesteś taka, taka kobieca, tak? Jak usłyszysz to od faceta, którego lubisz, szanujesz, z którym się dobrze pracuje, to to tak fajnie Fajnie na kobiecość działa. Mój mąż zresztą uwielbia, jak chodzi, chodzę w sukienkach i zawsze mówił, że woli więcej sukienek w szafie niż dżinsów, więc myślę, że panowie dopełnili swoimi komplementami i takim e, fajnym e, wsparciem, dyplomatycznym wsparciem to, że w, z przyjemnością ubieram się w sukienki.
Czym dla ciebie jest kobiecość?
To ani blond włosy, wybacz, wiem, że masz blond, e, ani trzepotanie z rzęsami, ani delikatność. Kobiecość to dla mnie siła. Niezwykła siła. W kobietach jest sto razy więcej siły niż w każdym mężczyźnie.
W tym roku zostałaś nominowana w plebiscycie Gwiazdy Dobroczynności. Czy myślisz, że czynienie dobra powinno być nagłaśniane?
Tak, uważam, że tak.
A jak to się y, ma na przykład do wskazania niech twoja prawica nie wie, co czyni lewica? Cały ten blichtr jest potrzebny?
Ja nie, nie wiem, czy to blicht. Ja się nie, takim blichtem w ogóle nie, nie otaczam. Ja uważam, że o takich rzeczach y, y, trzeba mówić. Nie o wszystkich mówię. Bardzo dużo rzeczy charytatywnych robię, o których nikogo nie informuję. I mam swoje prywatne akcje charytatywne, które ostatnio na przykład na święta robiliśmy z Marcinem Prokopem i Bartkiem Jędrzejakiem. Wspieramy wybrane ośrodki i nie musimy o tym nikogo informować. Niektóre rzeczy moim zdaniem trzeba nagłaśniać. Ja swoje pieniądze w części oddałam na cele charytatywne po to, żeby powiedzieć moim kolegom również, że podobnie powinni czynić, jeśli mają więcej pieniędzy. A dobrze wiesz, będąc w tym środowisku, że mamy trochę więcej niż inni, tak? I uważam, że naszym psim obowiązkiem jest się dzielić z innymi, jeśli tylko mamy takie możliwości, a nie chapać, nachapać się, nazbierać i ocierać się po bankietach. Uważam, że to nie ma sensu, lepiej zrobić coś pożytecznego dla innych.
Tak, też tak uważam, absolutnie. Jestem podobnego zdania jak ty. Zastanawiam się tylko, dlaczego tak piętnowane jest to, że jeżeli już mówimy o tym, że coś takiego robimy, to i tak wszyscy mówią, bądź większość mówi, że chcemy to robić na pokaz.
A niech sobie mówią, co chcą.
Jeżeli chcecie głosować na Dorotę, na stronie mojego portalu można y, kliknąć na Gwiazdy Dobroczynności, a potem już prosta droga do tego, żeby kliknąć już tylko na Dorotę Wellman w kategorii Darczyńca Roku.
To bardzo miło. Sama nominacja jest naprawdę dla mnie ogromną nagrodą, natomiast szczerze powiedziawszy, w ogóle mnie to nie obchodzi, czy dostanę tę gwiazdę, czy nie. I będzie miło, jak tak będzie, ale najważniejsze jest dla mnie to, że fajnie, zrobiliśmy coś dobrego, bo to przecież nie tylko ja oddałam jakąś, y, pie- swoje pieniądze, ale także moja rodzina, tak? Zdecydowaliśmy się na to, tak? Pogadaliśmy sobie, wszyscy o tym wiedzą, nikt nie chce nowego samochodu albo czegoś tam innego. E, jakie to jest cudowne uczucie, nie wiem, jakiejś takiej lekkości, tak? E, nie wiem, jak spowiadasz się czasami?
Mhm.
Bo ja nie. E, ja, e, to przypomina mi to taką lekkość, jaką ma człowiek, kiedy się wyspowiada, tak? Takie oczyszczenie.
No jak się nie spowiadasz, to skąd wiesz?
No, kiedyś się spowiadałam, kiedy byłam e, wiernym katolikiem, e, wielbicielem Kościoła katolickiego, ale to minęło mi z czasem.
Aha, rozumiem.
W każdym razie, e, to jest to uczucie. Kiedy się wyspowiadasz, oczyścisz, to ja mam bardzo podobne uczucie, kiedy uda mi się coś załatwić, pomóc komuś. Mam świadomość, że te pieniądze mogą się komuś przydać, albo moja działalność jakaś, jakakolwiek, jakby chociaż ta świąteczna, przynosi komuś radość i jedzenie, tak?
Od kogo usłyszałaś najpiękniejszy komplement?
Od Jana Nowickiego.
Jaki to był komplement?
Wiesz co, Wellman, ty jesteś taką stuprocentową dupą.
<laughs> Cudowne.
Od Jana Nowickiego.
A potem dodał po chwili, tylko cycki masz za małe.
No bez przesady.
To było wcześniej.
O Marcinie Prokopie powiedziałaś, że Prokop jest jak moja szpilka w dupie. Szalenie mi się to podobało. W kilku wywiadach to przeczytałam. Ciągle cię inspiruje do czegoś, żebyś szła do przodu i żebyś się rozwijała, co powiedziałaś tutaj też. A nazywasz Marcina swoim przyjacielem. Na czym taka zawodowa przyjaźń polega?
Na absolutnej lojalności, na um, świetnej współpracy, na kłótniach merytorycznych, a nie y, osobistych, na możliwości zwierzenia się z różnych rzeczy zawodowych, tutaj mówię już o, o sferze zawodowej, i na oczekiwaniu dobrej rady z, taką, z takim pewnym, pełnym pochyleniem się nad drugim człowiekiem. Z tego, że nas łączy tak wiele rzeczy, poczucie humoru, spojrzenie na świat i to, że ja z nim bardzo się czuję bezpiecznie w programie, bo wiem, że to jest człowiek, który mi nie zaszkodzi.
A co jest najważniejsze w związku między kobietą a mężczyzną?
Intelektualna zbieżność. Potem seks, potem przyjaźń, potem lojalność. W takiej kolejności.
I tego się trzymajmy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Wszystkiego dobrego.
Jeżeli chcecie więcej dowiedzieć się o Dorocie Wellman i o tym, jak było tutaj w Radiu P I N, proszę koniecznie odwiedzić w w w kropka ona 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 kropka com. Piękne strony kobiety, a Dorota jest jedną z nich.
Dziękuję. I wzajemnie, proszę pani, i wzajemnie.
Dziękuję.